Drodzy siostry i bracia, w pierwszym czytaniu i w Ewangelii mamy dwie sytuacje braku wody. W pierwszym czytaniu słyszymy o tym, jak w Refidim Izraelici się zatrzymali, skończyły się im zapasy wody i zaczęli szemrać, zadawać pytania, czy Bóg rzeczywiście jest z nami, czy też nie. Bo wyszliśmy na pustynię i nie mamy wody, mamy tu pomrzeć z pragnienia. I w drugim we fragmencie Ewangelii Samarytanka przychodzi do studni, aby zaczerpnąć wody. I przychodzi w samo południe, w skwarze dnia, o godzinie 6, czyli w naszej cywilizacji, w naszych zegarkach o godzinie 12. To, co łączy oprócz braku wody te dwie sytuacje, to też brak nadziei. Izraelici oprócz tego, że brakowało im wody, zaczęli też tracić nadzieję, że uda im się przejść przez tę pustynię bezpiecznie i dotrzeć do ziemi obiecanej. Natomiast Samarytanka przychodzi w tak bardzo niedogodnej chwili dnia do studni, ponieważ się wstydzi. Gdybyśmy przeczytali całą rozmowę jej z Jezusem, zobaczylibyśmy, że to kobieta, która miała 5 mężów, 5 razy została przez męża oddalona, porzucona i teraz żyje z szóstym mężczyzną, który nawet jej nie poślubił. W prawie mojżeszowym była możliwość, gdy mąż znalazł w żonie coś odrażającego, napisać jej list rozwodowy i ją oddalić. To znaczyło, że aż 5 mężczyzn uznało ją za odrażającą. Odrzucili ją. To kobieta bardzo poturbowana przez życie, poraniona, która wstydzi się spotkać ludzi, dlatego przychodzi do studni wtedy, kiedy nikt tam nie przychodzi. I zdziwiona spotyka tam Jezusa i dochodzi do tego niezwykłego dialogu. Widzimy, że w tych sytuacjach, gdzie brakuje wody i brakuje też nadziei, interweniuje Bóg. W pierwszym czytaniu słyszymy, że Bóg mówi do Mojżesza: uderz laską w skałę. Uderza i wytryska tam źródło wody. Bóg pokazuje, że nawet z kamienia może wycisnąć wodę, jeżeli zechce, jeżeli potrzeba, by ratować życie Jego dzieci, by okazać swoją troskę, by zabezpieczyć ich życie doczesne, to wędrowanie przez pustynię. A w Ewangelii widzimy, że Jezus, który zaczyna rozmowę z Samarytanką, zaczyna od prośby: daj mi pić.
Co wywołuje zdziwienie w Samarytance. A później Jezus mówi: o gdybyś znała, rozumiała, z kim rozmawiasz, to prosiłabyś, a dałby ci wody żywej. Ja mogę dać ci wodę żywą, wytryskującą ku życiu wiecznemu. Nie tylko tę wodę, która zabezpieczy twoje życie doczesne, bo kto tę wodę pije, znów będzie pragnął. A ja mogę dać wodę, która daje życie wieczne, nie tylko doczesne. Taką wymianę oferuje Jezus. I widzimy później, Samarytanka mówi bardzo zdecydowanie: ja wiem, że przyjdzie Mesjasz. Ona nie mówi, że wierzy, ona mówi, że wie. Wyznaje bardzo głęboką wiarę. I w tej rozmowie okazuje się godna tego, żeby jej życie się przemieniło, bo ona przyjmuje ducha, którego przyniósł jej Jezus. Dochodzi do tej niezwykłej wymiany. Jezus chce przemieniać także nasze życie, jeżeli tylko Mu na to pozwolimy. Mówi: daj mi się napić tej zwykłej wody, a ja dam Ci wodę żywą, tę, która prowadzi do życia wiecznego. Tego doświadczyła piosenkarka Iwona Pietrala. Niedawno była gościem naszego azylu młodych. Opowiadała swoje świadectwo, jak w czasie pobytu w Anglii mieszkała w jednej z najponurniejszych dzielnic, bardzo niebezpiecznej. Życie jej się sypało, jakieś romanse, przygody życiowe. Wszystko jej się nie układało i całe jej życie wydawało się już beznadziejne. I wtedy weszła do kościoła, by się modlić. I opowiada, jak zalało jej serce poczucie Bożej miłości. I to doskonale pasuje do tego dzisiejszego drugiego czytania. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. Duch Święty napełnił jej serce, które było takie puste, bez nadziei. Napełnił je miłością, napełnił je na nowo nadzieją. To jeden z moich ulubionych fragmentów, 5. rozdział listu do Rzymian. I czytamy: nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Może tutaj są osoby, które też borykają się z brakiem nadziei. Święty Paweł mówi: nadzieja zawieść nie może. Duch Święty wleje w twoje serce miłość. Wlał tą miłość w serce Iwony i ona w czasie modlitwy oczami wyobraźni zobaczyła twarz Jezusa, Jego oczy, a w tych oczach ogień.
I wtedy zaczęła jej się w głowie układać piosenka. Jej pierwsza piosenka, Oblubienica, można na YouTubie posłuchać. Widziałam w Twych oczach ogień, gdy rozkochałeś mnie w sobie. Od tego momentu jej życie zaczęło się diametralnie zmieniać. Przez miesiąc napisała 30 piosenek. To znaczy, że Duch Święty ciągle dawał jej poczucie obecności, wdzięczności i uwielbienia. To nie jest zwykła, normalna twórczość, codziennie napisać nową piosenkę. I to pokazuje, jak jej życie się zmieniło. Teraz są tego owoce. Jeździ po Polsce, świadczy o Bogu, pisze i śpiewa na Jego chwałę. To taka Samarytanka, do której Jezus powiedział: daj mi się napić, a ja dam ci wody żywej. I to może się stawać też naszym udziałem, czy w bardziej takich diametralnych, radykalnych przemianach serca, nawróceniach, czy w takich zwyklejszych, codziennych, małych krokach w nawróceniu. Ale potrzeba, abyśmy czcili Boga w duchu i prawdzie, abyśmy nasze serca na Boga otwierali. Na początku Wielkiego Postu zachęcałem do ascezy, do robienia miejsca łasce przez modlitwę, post i jałmużnę. Dziś mamy już trzecią niedzielę Adwentu. Już jesteśmy na półmetku. Jaki jest ten post w Twoim życiu? Jest to jakiś inny czas niż na co dzień? Jakiekolwiek różnice są? Czy modlitwa jest żarliwa bardziej, więcej modlitwy? Czy potrafisz sobie czegoś odmówić, umartwić się, żeby zrobić miejsce łasce, żeby więcej pomyśleć o Panu Bogu? Czy zdarza Ci się dać jałmużnę? W naszej parafii jest tak wiele okazji, że one same do nas przychodzą. Dziś przez cały dzień po mszach świętych odbywa się zbiórka na naszą parafialną Caritas dla najbardziej potrzebujących z naszej parafii. Nie trzeba szukać tych potrzebujących. Wystarczy wyciągnąć rękę pod kościołem albo tu przed amboną do tej skarbonki z jałmużną wielkopostną. Naprawdę mamy wiele okazji do tego, aby przez modlitwę, post i jałmużnę oczyszczać swoje serce, robić miejsce łasce. A tymczasem między mszami dzisiaj siedziałem sobie trochę na Facebooku, przyznaję się, i zaglądałem i widziałem relacje tak zwane, filmiki, imprezy, jakieś wieczory panieńskie, jakieś imieniny, nie wiem, stoły pozastawiane alkoholem, jakby co najmniej komunia była, albo wesele.
Huczne bale. Założę się, że to nie byli innowiercy, tylko chrześcijanie, którzy niedługo będą świętować Wielkanoc. Jaka ta Wielkanoc, jakie te święta będą, jeżeli nie przygotujemy naszego serca, jeżeli nie zrobimy tam miejsca Bogu. Dlatego dzisiaj potrzeba, abyśmy nasze postanowienia wielkopostne, nasze przeżywanie tego świętego czasu pokuty zrewidowali i zajrzeli. To jest półmetek, to znaczy, że jeszcze można wiele przez tą drugą połowę dokonać. Warto. Warto dać Bogu ten trochę czasu, trochę wysiłku, tę zwykłą wodę. Daj mi pić, a ja dam Ci wody żywej. Dziś nam Jezus obiecuje, że nie tylko będzie zaspokajał nasze pragnienie wody, ale będzie zaspokajał pragnienie nadziei, wiary, miłości. Ta nadzieja zawieść nie może. Tylko w tym wytrwajmy. Wytrwajmy w tych obietnicach, a to przemieni nasze życie, tak jak przemieniło życie Iwony Pietrali, tak jak przemieniło życie Samarytanki i wielu świętych przed nami. Dziś jest ten czas łaski. Skorzystajmy z niego, aby nie przegapić, aby skorzystać, uświęcić się i żyć wiecznie. Amen.